Witam Was ciepło i serdecznie. Ujawnienie, e, słuchajcie, część druga. No ale, moi Państwo, tradycja. Mam nadzieję, że tu ostrość dobrze ustawiłem. Trochę się świecę, słuchajcie. <laughs> No cóż, nie będziemy tu się pudrować. Ach. Tak. <clears throat> Włoska kawa w... <laughs> O, tu będę patrzył. Wiecie co, mam monitor i podglądam sobie. To jest takie zboczenie zawodowe, tak, że cały czas człowiek podgląda parametry, czy wszystko dobrze, czy... Um, włoska kawa w angielskim kubku y, zamiast y, herbaty. Co prawda nie tea time, tylko dwudziesta dwadzieścia u mnie. Y, I y, jakby to mam powiedzieć, angielski papieros. Yy, czyli tak zwany skrętasek. Tak, wiem. Yy, nie wolno preferować nałogów, no ale <clears throat> każdy z nas posiada jakiś i... No właśnie, yy, za chwileczkę yy, zerknę sobie w yy, kilka, że tak powiem, komentarzy, które się pojawiły przy pierwszej części tak zwanego ujawnienia. Ale zanim o, o ujawnieniu, to muszę wam powiedzieć, że yy, mimo wszystko, że ta platforma, na której tutaj oglądacie ten film, jest jaka jest, yy, wiemy o co chodzi, to yy, jedna ta kwestia odnośnie długości filmów, myślę, że ma też jakiś sens. Yy, z jednej strony, ponieważ yy, taka ilość ludzi, która pojawiała się, pojawia się i będzie się pojawiać na YouTubie, nie jesteśmy w stanie wszystkiego zobaczyć, choć, choć <laughs> ja się staram chociaż oglądać. Czasami też właśnie tak większość z Was, czy część z Was przerzuca te filmy gdzieś tam, o dobrze, przewijam sobie albo półtora prędkości, bo, bo mówi za wolno i tak dalej. Tak, to jest wszystko prawda, tylko ta prawda jest, słuchajcie, względna.
Tak jak nie da się nauczyć bycia chirurgiem w ciągu piętnastu minut, bądź innym dowolnym zawodzie. No fajnie by było, tak, jak Trinity, prawda, w Matrixie. Pyk, program i być może <laughs> w tym kierunku pójdzie też ta cywilizacja. To jest w ogóle bardzo ciekawy temat, muszę wam powiedzieć. Natomiast ja jako młoda osoba zawsze byłem, wpajano nam do głowy, że my jako młode umysły mamy lepszą, tak powiem, percepcję, szybciej się uczymy i tak dalej, i tak dalej. Ja myślę, że to troszeczkę inaczej może wyglądać. To nie, że my się uczymy szybciej, tylko jesteśmy programowani szybciej. O, <clears throat> szybciej nasze, y, nasza pusta kartka. Y, kiedyś y, wymyśliłem sobie taki cykl audycji w najmniejszej telewizji na świecie, Biała Matryca. I y, wzięło to się stąd, że jak zacząłem y, swoje przygody z y, H T M L-em, z y, innymi, że tak powiem, programami do tworzenia stron internetowej, później pojawił się, pojawiły się C M S-y, między innymi Drupal. To zawsze na początku te, tego projektu była biała kartka, tak, biała matryca, bo nie podobał mi się już ten, że tak powiem, zazielonienie, tak, czyli Matrix i te lecące literki, które w większości przypominały alfabety azjatyckie. O, tak a propos. Um, zaraz do tych pytań albo stwierdzeń też dojdę. Um, wyczekał się, słuchajcie, ten materiał, był rok czasu. Rok temu w lipcu dostałem, dostałem filmy z y, pięknej wyspy, z Formozy, tak? Um, o pewnym miasteczku kosmicznym. I chciałem to zrobić na zasadzie takiej, można powiedzieć, yy, sezonu ogórkowego, w sensie takim, że coś takiego było stworzone. Yy, już parę osób tam dotarło, między innymi z Polski. Mm. Widzicie, yy, duża wilgotność dzisiaj na wyspie. Padało nam cały dzień i papierosy gasną. Czuję się, jakbym był nad morzem w tej chwili, a aczkolwiek no jestem blisko Tamizy, no to tam Tamiza za chwilę tam gdzieś płynie sobie do, do tego morza północnego.
Prawdopodobnego miejsca, gdzie istniała Atlantyda, tak? Ale nie o tym. <clears throat> Aczkolwiek to jest też jakby, jakby ta kwestia tego y, ujawnienia. Y, oglądam sobie coraz więcej tych materiałów, słuchajcie, y, coraz więcej ludzi zaczyna mówić. Y, przypominam sobie sprawy, o których dawno zapomniałem. Jest tego tyle, że starał będę się naprawdę, słuchajcie, <laughs> jestem gaduła straszna. Starał się będę, żeby te filmy były maksymalnie krótkie. Nie obiecuję, że będą piętnaście minut, ale tak będę się starał, żebyście mieli też więcej czas na nie oglądanie tylko mnie, ale posłuchanie innych osób. Bo nie chodzi mi o to, żeby tu dzwoneczek klikajcie i tam... Ja rozumiem, jeżeli ktoś prowadzi biznes jako taki przez internet, w sensie YouTube'a, to no na pewno tam oglądajcie, tam klikajcie i tak dalej, bo tak algorytm każe. Natomiast jeżeli będziecie w takim wieku jak ja już, <laughs> w pierwszej części mówiłem, że w sześćdziesiątym dziewiątym roku miałem pięć lat, tak? Czyli właśnie skończyłem pięćdziesiąt dziewięć, słuchajcie, ostatnie pięćdziesiąt. W tym roku też mam bardzo fajną datę, trzydzieści lat, małże-, trzydzieści pięć lat małżeństwa, tak? Koralowe gody. A tak naprawdę z żoną znamy się troszeczkę dłużej, bo dokładnie czterdzieści lat minie nam. <laughs> Tak te piątki w tym roku przeskakują. I jak patrzymy z perspektywy czasu na to wszystko, jak ten świat się zmienia, jak postępuje, jak następuje zmiana technologiczna, to jeżeli jesteście świadomi tego, jest to kropla w morzu tego, co wydarzyło się na tej naszej planecie tak naprawdę. Według, według naszego, że tak powiem, spoglądania, czy jesteś dwudziesto, czy czterdziesto, czy pięćdziesięciodziewięciolatkiem, to ta perspektywa jest inna. Każdy z nas ma różne priorytety w różnym okresie. O, jeszcze bym chciał wam coś jedno powiedzieć, bo to też jest jakby odnośnie pokoleń. Ale powiem wam tak, to jest dobra wiadomość, ale jak już to wtedy mm, wam zakomunikuję, ale jeszcze trzeba poczekać. <laughs> No dobra. Widzicie, zaczynam się rozgadywać znowu niepotrzebnie. Um, W poprzednim filmie mówiłem właśnie o tych początkach i można powiedzieć prawie, że zakończyłem gdzieś tam na szkole podstawowej, gdzie yy, pojawiły się właśnie te pierwsze filmy science fiction, pojawił się Milcin. Yy, dotarła do nas informacja, że yy, są przypuszczenia, zresztą jakieś obce cywilizacje, zresztą yy, Kongres Jezuitów jako taki, patrząc od strony katolickiej, religijnej, stwierdził, że yy, jeżeli chodzi o mm, tak olbrzymi kosmos, to mm, siła sprawcza <laughs> nie marnotrawiłaby tak olbrzymiej przestrzeni tylko dla takiej małej cywilizacji na tej kulce. Choć uważam, że prawdopodobnie jesteśmy właśnie yy, dość ważnym ogniwem w tym wszystkim. Dlatego zawsze mówiłem o tej pierwszej i ostatniej planecie. A do tego cyklu też jeszcze wrócimy, bo to słuchajcie, wszystko jest powiązane. I Gilgamesz, yy, i yy, ujawnienia, technologia, kosmici, kosmos, yy, nasza biologia, to co w tej chwili się dzieje, próba tego wielkiego resetu. Ja myślę, że za tym wszystkim jednak stoi ktoś z tyłu i yy, spogląda sobie w to, w to nasze wielkie akwarium kuliste. No widzicie, leje wodę i przez to ta wilgoć. <laughs> No dobra. <clears throat> Sprawdzimy sobie właśnie ten, może nie sprawdzimy, bo ja to czytałem oczywiście już. Zaczniemy od tego, <clears throat> że pojawiła się jedna osoba, która, jeżeli mówiłem o Apollo jedenaście, stwierdziła, że to niemożliwe, żeby doszło do lądowania na Księżycu, ponieważ nie wspominawszy o tym, że przez włas nie było w stanie przejść, nie był w stanie przejść żaden kosmonauta, bo był za mały. No i jeżeli ktoś chce prowadzić, tak powiem, takie dysputy, to <clears throat> właśnie tam pod tym komentarzem dałem linki do tego, jak, jak ten moduł, Command Module, tak, Jak on wyglądał i jak wygląda. Jest dostępny w sieci. Można zobaczyć sobie właśnie, jak w instytucie Smithson Institute robiono skan trzy D, tak? To też bardzo interesująca nowa technologia powiązana z wydrukiem trzy D, tak a propos, gdzie możemy dany przedmiot zeskanować i później odpowiednio go pomniejszyć czy powiększyć i wydrukować sobie. Także jak ktoś ma możliwości, to można wydrukować sobie taki model tych samych drzwiczek i sprawdzić, czy przez nie można przejść, czy nie. <laughs> No dobrze. Tu jeszcze jedna kwestia się pojawiła. Fajna retrospekcja, tylko za mało. No właśnie. Gdybym zaczął mówić o tych, o tych kwestiach moich początków i jak to tam wszystko przez lata się u mnie nawarstwiało, wydarzało, no nie starczyłoby, słuchajcie, internetu by nie starczyło. <laughs> No może bez przesady, ale, no ale dobrze. Powiem wam tak, to właśnie y, skończyła się podstawówka i jak każdy z, z nas wchodzi w tak zwany okres, y, jak to mówił y, Pawlak, niewątpliwie idzie ku dorosłości. Wchodzimy w okres dojrzewania, wchodzimy w okres yy, odnajdywania samego siebie. Zaczynamy się zastanawiać, kim jesteśmy, po co my tutaj żeśmy przyleźli, co ja tutaj robię. I to tak trwa i będzie, myślę, trwało do ostatniego każdego dnia. Mojego, twojego. Um, bo myślę, że na tym właśnie ta gra też między innymi polega. Natomiast no, możemy dużo rzeczy jakby odkryć sami. No i właśnie w tym, ponoć jak jest zadymione pomieszczenie, to lepiej światło się rozkłada. To są takie specjalne maszynki do, nie wiem czy zauważyliście, czasami na YouTubie są filmy, gdzie osoby, które zajmują się, można powiedzieć, sprzedażą sprzętu fotograficznego bądź tych pobocznych rzeczy, to reklamują tam różne rzeczy i pokazują, jakie to można tam cuda, między innymi właśnie w filmach stworzyć i zrobić atmosferę, zrobić, yy, wpływać na ludzką psychikę, na tych, którzy oglądali taki film. Yy, można jeszcze w sieci spotkać taki film, gdzie W czasach kina niemego operator kamery stał tuż przy szynach i nagrywał jeżdżący, jadący pociąg wprost na kamerę. I kiedy puszczano to w filmach, ludzie robili dokładnie coś takiego. <clears throat> Także sztuczki i triki filmowców w połączeniu z realnym światem. No i stąd te fejki, stąd dzisiaj technologia pozwala na, na wiele rzeczy. Troszeczkę więcej dymu, bo yy, światło się źle rozkłada. Dobra, dosyć żartów. To był, ta szkoła średnia to był następny etap. Tam skończyły się y, żarty. Y, oczywiście Gwiezdne Wojny jeszcze w podstawówce zobaczyłem, to była chyba ósma klasa. A później zaczęły się filmy zupełnie inne. Zupełnie inne. No i w, już w takim gatunku właśnie, do którego dzisiaj chcę nawiązać. Bo obiecałem wam opowiedzieć krótko na temat tego naszego rodaka, który zginął, można powiedzieć, tragicznie. Um, Obcy, ósmy pasażer Nostromo. Później drugi taki film Thing, Rzecz. Yy, Antarktyda i U F O. Później na, z, z tego, co sobie przypominam, to w Archiwum X też nawiązano do tego, tego czegoś, co jest zamrożone gdzieś tam, tak? <laughs> Pod lodami, że tak powiem, Antarktydy. No i całe historie, że tak powiem, teorie spiskowe na temat, yy, tam jest yy, strefa, gdzie nie można przebywać, gdzie... Dobrze, pomijamy to. Poza filmami oczywiście yy, zaczęły przenikać takie różne informacje, yy, czy to właśnie z książek, czy, czy z yy, jakichś czasopism o pojawiających się dziwnych rzeczach.
Później Robert Bernatowicz, Nautilius, tak, Radia Z. Do tego zaczęły dochodzić inne osoby, ale to już było ciut później, tak. Janusz Zagórski, U F O Forum, później kilka ekip z, tutaj z, ze Śląska, człowiek, który gdzieś działał tam w okolicach Gdańska, też mój imiennik Leśniakiewicz. Kwestia polsk- polskiego U F O, nie tylko tego z Emilcina, ale właśnie tam z Zatoki Gdańskiej i tak dalej, i tak dalej. To się wszystko, słuchajcie, nawarstwiało, kłębiło, ale w tej oficjalnych przekazach była to paskuda, tak jak odpowiednik tutaj Loch Ness, w Polsce pojawiła się paskuda, sezon ogórkowy i tak dalej, i tak dalej. Ludzie na, nad jeziorami, na wakacjach, na, na w, w czasach. Moi dziadkowie urodzili się w, nad Jeziorem Lednickim, czyli w kolebce, że tak powiem, polskości, początków państwa polskiego, tak, tego chrześcijańskiego. Bo nie będziemy się dzisiaj spierać, co było przed, czy tylko kupa kamieni, czy, <laughs> czy coś innego, ale yy, dziadek kiedyś właśnie, jeszcze będąc właśnie małym, małym dzieciakiem, opowiadał nam historię, jak um, mieli taką paskudę właśnie w tym jeziorze. No i co robiła ta paskuda? No paskudna była, bo zjadała kaczki po prostu, które były tam wypuszczane, żeby sobie tego, <clears throat> tego zielonego tam podjeść. I co jakiś czas jakaś kaczuszka tam im ginęła. No i zrobiono, że tak powiem, obławę na tą paskudę. I ta paskuda dała się złapać. Po prostu wzięto jakiś taki hak rzeźnicki i kawałeczek jakiegoś mięska tam nabito na sznurek i wrzucono do, do tej wody. No i złapała się ta ryba. Była tak duża, że kiedy wrzucono ją na tak zwany wóz drabiniasty, to ten ogon zwisał tak, że jeszcze po tej glebie tam się po prostu opierał. No cóż, duży sum, bardzo duży sum. No i po kilku latach trafiłem na osobę, która zajmowała się profesjonalnie nurkowaniem, między innymi nurkowaniem dla tutaj Muzeum Początków Państwa Polskiego i taką historię mi opowiedział, bo zapytałem mu się, co ciebie najbardziej tak w życiu przestraszyło podczas nurkowania. No to właśnie opowiedział przypadek taki, że yy, czego nie powinien robić, a zrobił. Yy, jeszcze mówi, był młody i głupi, tak, ale już miał dostęp do butli, do, do pianki, do trochę wcześniej jak teraz, gdzie każdy może sobie w sklepie kupić, wtedy nie było takiej możliwości. No i poszedł właśnie sobie taki rekonesans zrobić z kuszą, tak. <laughs> Wtedy chyba było jeszcze dozwolenie, nie wiem jak teraz jest. No polowanie, że tak powiem, na jakąś rybkę. No i y, zanurkował tam właśnie w tym jeziorze Lednickim i y, no, po poszukiwaniach nie udało mu się żadnego szczupaczka ani tam okonia większego wypatrzyć i wypłynął sobie i już, że tak powiem, prawie że wracał do brzegu. No i zauważył, że taka kłoda <laughs> drewna płynie, a to już mu zaczęło zmierzchać, dlatego się wycofał z tego polowania. I ta kłoda nagle zaczęła się poruszać. <laughs> To mówił, miał najlepszy czas, że tak powiem, w pływaniu wtedy do brzegu, o, jak, jak pamięta. No i prawdopodobnie myślę, że to kolejny, że tak powiem, sum, który w takich jeziorach w miarę czystych, bo Jezioro Lednickie jest czystym jeziorem, są w stanie żyć po trzydzieści lat i więcej, a zresztą chyba teraz ostatnio, nie wiem, czy w Szczecinie, czy gdzieś yy, widziałem taką fotografię takiego dwa siedemdziesiąt, coś koło tego, prawie trzymetrowego suma złapała dwójka wędkarzy właśnie. Wypuścili go oczywiście, tak? No bo to ta trzydziestoletnia ryba, to myślę, że nawet to mięso nie byłoby zbyt smaczne. A tym bardziej jak ktoś wie, czym odżywiają się sumy, to... Ale <laughs> nie obrzydzajmy. No okej. Okay. Takie horror, horror, horrorystyczne troszeczkę dzisiaj, ale do tego właśnie chcę piąć. Jest taki um, Film na, na YouTubie jest jeszcze gdzieś tam w przepasnych internetach, który ma chyba tam dwanaście lat czy coś koło tego, gdzie jest nagrana, bo tu chcę jakby powiedzieć o tych dwóch stronach, bo pojawiają się opinie takie właśnie odnośnie tego ujawnienia, że będziemy teraz straszeni obcymi, że być może jest to robione po to, żeby stworzyć jakby zagrożenie z zewnątrz i ma powstać właśnie skomasowanie, tak powiem, tej władzy na, na świecie, że my jesteśmy jako jedna ludzkość i tak dalej. Oczywiście pod przykrywką ograniczenia wolności i teraz tym jakby strachem będzie ten zewnętrzny strach, że ci obcy są tacy albo owacy. No i właśnie tutaj, jak patrzyłem na to, co mówił Grasz, to tak naprawdę powiem wam tak, tego propos samego Grasza, tam już wiele opinii słyszałem, nie usłyszeliśmy praktycznie nic nowego. Te osoby, które się interesują tymi tematami od, od dawna. Natomiast mm, ja myślę, że yy, jest to gra jakaś, tak? Jest to jakaś gra. Gra tych, co, co te karty rozdają. I yy, była też taka kwestia yy, też mojego imiennika. <laughs> Same boby, słuchajcie. Bob Lazar, o którym mówiono już, bo to też właśnie w tamtych latach te informacje zaczęły tam wyciekać, że zrujnowano mu karierę, wyczyszczono mu, że tak powiem, informacje na temat jego wykształcenia i tak dalej, i tak dalej, że tam, gdzie pracował, w tej strefie, gdzie widział te obiekty, że nigdy nie pracował i tak dalej, że niby został zlikwidowany. Otóż, no chyba nie bardzo. Bob Lazar ma się dobrze i wystąpił nawet u Joe Rogana, tak? To jest taki jeden z najbardziej znanych podcasterów na amerykańskim rynku, ale nie tylko amerykańskim. Ja też sobie oglądam często, bo tam pojawiają się różne ciekawe osoby i Elon Musk i tak dalej, i tak dalej. Czy można powiedzieć, to jest taki, no nie wiem, <clears throat> nie nazwałbym tego, choć można byłoby to też nazwać kontrolowanym, kontrolowanym, e, kontrolowaną opozycją czy alternatywą. W pewnym sensie, tak? E, tak jak tutaj widzieliście, e, no, poznałem osobiście Yy, takiego, jakby to wam powiedzieć, yy, właściwie dwie osoby tam się pojawiły, bo to właśnie mija, słuchajcie, dwa tysiące trzynasty rok. Mija dziesięć lat od tych wydarzeń. Yy, słynne protesty w Watford przeciwko grupie Bilderberg. I tam pojawia się Alex Jones i yy, pojawia się yy, nie kto inny jak David Icke, tak? No, udało mi się, tak powiem, chociaż przywitać tam z nimi. Niestety nikt tego nie nagrał, bo byłem tam jedynym Polakiem. Co prawda pojawiła się potem druga postać z Claude Monet, a to był chyba na drugi dzień albo na trzeci. I wtedy jeszcze szkoda, że nie wiedziałem, że, że jest, że jest Polakiem, który też wyjechał z Polski jakiś czas temu, bo być może go, udałoby mi się go zagadnąć, bo szansa na rozmowę z <laughs> czy z Ike'iem, czy z mister mister Texas <clears throat> Alexem, no, no nie było. Była taka chmara dziennikarzy, właśnie tych niezależnych dziennikarzy, że no ciężko było. A Alex tam biegał, no, człowiek wulkan, osiem godzin non-stop biegał i non-stop y, robił wywiady.